Hej, hej, witam Was serdecznie ponownie w otwieraniu y, worków z odzieżą używaną. Znowu mamy dwadzieścia kilo ubrań, czyli dziesięć kilo swetrów i dziesięć kilo damskiego miksu. Y, rozmiarowo może być naprawdę różnie, także zobaczymy. Zazwyczaj są to M-ki, L-ki, ale zdarzają się i mniejsze rozmiary, i większe. Y, czasem zdarzają się nawet męskie rzeczy. Ostatnio było tego dość sporo, mam nadzieję, że teraz są głównie damskie, ale zobaczymy, co my tu mamy. Pewnie filmik podzielę tak jak zawsze na dwie części, osobno swetry, osobno miks. I na pierwszy rzut oka wyciągłam coś takiego beżowego, kremowego. To jest F I F, rozmiar niby czterdzieści cztery, ale wydaje się większe. I jest to taka ażurowa kamizelka. I powiem Wam, że ładne to jest na koszulę narzucić, czy nawet na jakiś topik. Mega spoko to wygląda. Mamy kolejną rzecz granatową. Yy, I tak, dziwnie pisze rozmiarówka, bo mamy tak. Metkę z rozmiarem czterdzieści sześć, yy, angielska L K, amerykańska M K. Wydaje mi się, że jest to męski sweterek, yy, dziewięćdziesiąt sześć, yy, wełna merino. Coś w tym stylu. I powiem Wam, że no na bank to jest męskie, ale naprawdę ładne. Jest to granatowe. I myślę, że albo mojemu chłopakowi to zostawię, o ile nie będzie go gryzło, ale przyjemna jest ta wełna. Albo dam tacie, także na pewno nie pójdzie na zmarnowanie. I nie są takie grube, no ale wełna, także też na plus. Lecimy dalej. Mark and Spencer. <laughs> Powiem Wam, że mam jakieś déjà vu, bo tych sweterków takich miałam już chyba dwa w kolorze kobaltowym, w kolorze czarnym. Teraz jest miętowy w rozmiarze czterdzieści sześć. Już jestem przy metce, zobaczymy sobie sto procent akryl. No to nie, to tamte były z wiskozy, więc to nie jest ten sam sweterek. Natomiast fajny model z dekoltem V, klasyczny cieniutki sweterek w przepięknym kolorze. No i w większym rozmiarze, więc też na plus. Lecimy dalej. Pewnie męskie. Ogromne, dziwna marka, nie znam. B H S, coś takiego. Nie ma rozmiaru. Sprawdzimy sobie metkę wewnętrzną. X-Large, czyli X L. No i to będzie męskie. sto procent bawełna, ale naprawdę to jest duże. Klasyczny szary sweterek. Naprawdę ładny. Dekolt V.
No mój chłopak chyba będzie miał to za duże, ale wiecie, to jest bawełna. Czarny sweterek z H i M-u, rozmiar M, damski, ale to chyba jest większe niż emeczka. sto procent akryl. A nie, to będzie emeczka. Taki sweterek z takim ażurkowym tutaj splotem. Cieniutki, dłuższy, tył ma delikatnie dłuższy od przodu. Mega ładny. Fuksjowy kardigan z Damartu. Szukam metki z rozmiarem od razu. X L osiemnaście na dwadzieścia, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt dwa. A jeśli chodzi o skład, to sto procent akryl. Czyli znowu na zmianę. sto procent wełna ze sto procent akrylem. <laughs> Taki zwykły, klasyczny kardiganik z takimi kieszeniami po boku. Yy, mega uroczy kolor, taki wydaje mi się, że teraz jest naprawdę modny. Lecimy dalej. Yves Saint Laurent, wow, made in Italy. Nie wiem, czy dobrze przeczytałam tą markę, bo zawsze z nią mam problem. X L, sto procent wełna, wow. No, na X L to nie wygląda, chyba że skurczyło się w praniu. Yy, kolor ma już taki fiolet ładny, ale wow. Dobra, widzę, że ma plamy. Dwie. Tu przy dekolcie. Coś w tym stylu. Więc zaraz spróbuję to odplamiaczem zmyć. Ja do tego nie wejdę, a jest mi przykro, bo na pewno bym go sobie zostawiła. Mamy sweterek Mark and Spencer. Klasyczny czarny, rozmiar trzydzieści osiem. I już sobie zerknę na skład. osiemdziesiąt trzy wiskoza, siedemnaście polamid. Klasyczny czarny sweterek, basicowy. I ma takie bardzo ładne guziczki, takie ala szklane, lustrzane, metaliczne. Mega ładne. Bardzo mi się podoba. Ja potem oczywiście jeszcze będę raz przeglądać te rzeczy, bo o ile teraz niektóre plamy widać, no to część rzeczy później wychodzi w trakcie, jak jeszcze raz to przeglądam przed praniem. Także tak. I mamy White Label trzydziestka ósemka, skład sto procent bawełna, granatowy sweterek, mega klasyczny, coś takiego. I z tyłu ma takie guziczki i one są ozdobne. Nie, one są rozpinane.
Tak się zastanawiałam, czy te guziczki to nie przód, ale to nie jest przód, to jest tył. Można to rozpiąć, bo metkę mamy z tej strony. Także okej, mega, mega klasyczny, bawełniany sweterek. Lecimy dalej, coś w paski. Dorota Perkins, czterdziestka dwójka. Sweterek w paski zakończony takimi różowymi lamówkami. On już jest delikatnie zmechacony. <clears throat> Jeśli chodzi o skład, to jest sześćdziesiąt pięć poliester, trzydzieści pięć bawełna, czyli taki bez szału, ale taki klasyczny z różowymi lampasami, znaczy obramówkami. Kolejna rzecz w fuksjowym kolorze to mamy Mary Gold London. I patrzymy od razu na metkę. sto procent akryl, brak metki z rozmiarem, ale to będzie jakaś emeczka, eseczka. Taki fuksjowy sweterek z takim bardzo ładnym kołnierzykiem. Taki mega vintage. Lecimy dalej. Chyba męski Blue Harbour M K. Z wełną i jedwabiem. Zerknijmy, jak to składowo wygląda. Mark and Spencer. Mamy czterdzieści siedem bawełna, dwadzieścia cztery polamid, dwadzieścia jeden wełna i osiem jedwab. I znowu taki dziwny w uczuciu. I już w zeszłych odcinkach mieliśmy sweter, który miał jedwab w środku. I rzeczywiście one są takie zupełnie inne w dotyku. Klasyczny granatowy sweterek. Bardzo ładny. Powiem Wam, że nie gryzie, wydaje mi się. Patrzę, czy on... Co? On jest taki brudny. I takie trochę jakby miał tutaj... Patrzę, czy nie ma zaciągnięć, ale nie widzę. Dobra. Kolejna rzecz. Teraz się tu tak troszkę szarawo zrobiło w tym worku. Niestety już nie tak kolorowo. <laughs> Wszystko, co było kolorowe, powyciągałam. Fat Face, dziesiątka, czyli trzydzieści osiem. pięćdziesiąt pięć bawełna, czterdzieści pięć akryl. Taki mega klasyczny sweterek. Coś w tym stylu. Taki melanżowy, niebiesko-biały. Bardzo klasyczny, ale ładny, ma coś w sobie. Dobra, coś szarego, golfik. Yy, nie przeczytam. Retrology. Okej. Od razu wezmę metkę, a potem Wam pokażę. siedemdziesiąt dwa Rayon? Rayon. dwadzieścia osiem poliester. Nie zna, nie ma metki z rozmiarem. Nie znam tego materiału, rayon. Co to jest? Nie wiem, muszę wygooglować. Strasznie miły w dotyku, troszeczkę jak wiskoza według mnie. To jest taki szary sweterek. Tu ma jakieś y, kieszenie i lampasy białe po bokach. Ładnie wygląda. Mega przyjemny materiał w dotyku, natomiast nie znam go. Yy, znaczy nic mi nie mówi nazwa. Być może jest to jakaś odmiana wiskozy albo bawełny, ale muszę sobie to wygooglować, bo nie mam pojęcia. A bardzo chętnie się dowiem, bo mega przyjemne w dotyku. Mamy coś z metką z Essence. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt dwa, dziesięć funtów na wyprzedaży. Okej. Okay. Śmieszny. <laughs> Ładny kolor, taki niebiesko-zielony. I to jest taki kardigan, zakończony tutaj taką ażurową yy, końcówką i on jest taki cięty jakby z koła. Ja nie lubię takich sweterków, pomimo że to jest mój rozmiar i mój kolor, mega mi się podoba. Następne coś szarego. I widzicie, już y, mówię do Was y, osiemnaście minut, a worka jest tu jakoś połowę. Y, Abercrombie i Fitch, New York, M K, męski. Szarawy sweterek, proszę bardzo. Ładny i mega <laughs> przyjemny w dotyku. I już bym Wam naprawdę nie sprawdzała tych składów, ale aż jestem ciekawa naprawdę, co w tym swetrze jest. Znowu dużo po chińsku. czterdzieści trzy nylon, trzydzieści dwa akryl, dwadzieścia pięć wełna. Mega przyjemne. Nie wiem, czy mój chłop nie będzie go chciał. Tylko M K to nie wiem, czy coś wejdzie. Ale najwyżej mu zostawię, gdyby miał ochotę. Znowu coś szaro-czarno-białego z H i M-u, rozmiar S. Taki golfik. Mega ładny kolor i takie lampasy na dole. Ok, nie sprawdzam składu, coś miłego. Podejrzewam, że bawełna albo wiskoza. E, coś świątecznego, hej ho. No w sumie coraz bliżej święta, także okej, mamy październik. Next, dwunastka. I to jest taki czerwony sweterek. Malutki. Aż jestem w szoku, że to jest dwunastka, chociaż się naciąga.
Yy, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt bawełna, trzydzieści nylon, dziesięć wełna. Dobra, kolejna szara rzecz z A-Shadow, rozmiar S. O, pięćdziesiąt pięć akryl, czterdzieści pięć poliester. Fajnie, że napisali na metce, tutaj nie trzeba szukać tej metki w środku. Taki sweterek z cekinami. Taki, on nie jest mega gruby, ale ma taki mięsisty materiał. Mega ładny, szary kolor, także ok. Coś czarnego, cieniuteńkiego. Zara, emeczka. Jak ty działasz w swetrze? Mega przyjemny materiał. Zobaczymy, czy się szybciutko doczytam. Czemu oni to każą prać w stu dziesięciu stopniach? Maksymalna temperatura, ok, dużo. trzydzieści sześć modal, dwadzieścia siedem poliester, dwadzieścia akryl, dziewięć wełna, osiem polamid. Wow, nawet to ma wełnę. I powiem Wam, że tak, to jest taki czarny sweterek. Yy, tutaj jest tak jakby zszyty na dole. Taki kopertowy. Powiem Wam, że fajnie będzie wyglądał. No to jest M K, więc niestety nie na mnie. Ale wystarczy jakiś top czy jakaś bokserka pod spód i taki sweterek na górę i naprawdę będzie to pięknie wyglądać. Kolejne coś niebieskiego, George. Ok, bardzo klasyczny sweterek, chyba w większym rozmiarze. czterdzieści osiem, osiemdziesiąt wiskoza, dwadzieścia nylon. Piękny kolor, znowu kobaltowy. Cieniuteńki jak to wiskoza, no przepiękny. Kolejną rzeczą jest taki szary sweterek. Niestety nie ma metki z rozmiarem. Jest brudny w tym miejscu, nie wiem, czy to będzie widać. I to jest taki szary sweterek z kołnierzem, takim kołnierzem. Widać, że prany w pralce, bo ten kołnierz już niestety nie wygląda, ale można będzie spróbować go rozczesać. Nie ma składu niestety, ale wydaje mi się, że jest coś z wełny po odczuciu. Kolejny piękny sweterek i mam nadzieję, że będzie na mnie i chyba tak, z George'a. Duży rozmiar, na bank, eleczka. Wygląda bardziej większy. siedemdziesiąt dziewięć akryl, dziewiętnaście poliester, nie przeszkadza mi to w tym momencie. Jest taki naprawdę duży i naprawdę piękny. Miętowy, z takim rozcięciem. Bardzo podobne były w H M-ie, naprawdę. I nie wiem, czy są jeszcze w tym roku. Są jeszcze w tym roku, bo mierzyłam wczoraj w H M-ie, tylko że teraz te swetry mają rozcięcia po bokach, natomiast ten jest taki klasyczny i ma piękny kolor. E, mamy męski sweterek, longwear eseczka.
Mm, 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 chyba poliester. sto. sto procent poliester. No tak po dotyku mi się wydawało, ale jest to pierwszy poliestrowy sweter w ogóle tutaj. Yy, no plus kilka akrylowych. Ale powiem Wam, że jestem zafascynowana tym workiem, bo naprawdę nie było tu ani jednej brzydkiej rzeczy. Taki klasyczny szary sweterek. Yy, mówiłam rozmiar eseczka, tak. Dobra. No mój chłop do tego nie wejdzie, ale jest naprawdę przyjemny pomimo poliestru. No typowa taka bardziej bluza niż sweter. Yy, Okej, coś szarego, malutkiego. No nawet nie takiego malutkiego, bo to niby jest eleczka. Gilly Hicks Sydney. Yy, jeśli chodzi o materiał, wydaje mi się, że poliester. Nie wiem, o co chodzi, ale one wszystkie mają tak czterdzieści akryl, trzydzieści nylon, dwadzieścia trzy wełna. Okej. Okej. I to mamy tak. Mega króte, krótki sweterek z dekoltem V, L K i on ma taką srebrzystą nitkę. Nie wiem, czy to widzicie na kamerze, bo tutaj mi tak dziwnie teraz słońce świeci. Długi rękawek, ale sweterek jest krótszy. Ok. I kolejną rzeczą, już ostatnią, coś, coś co ja uwielbiam, nie wiem, ja mam jakiś sentyment do tego. Atmosphere czterdzieści sześć. I kurczę, zastanawiam się, jest to y, trochę zmechacone do ogarnięcia golarką, ale zastanawiam się, czy ja do tego nie wejdę. Y, koszula jest całkiem biała. O, tu ma plamę. Ma plamkę, ale do ogarnięcia myślę, że zejdzie. To jest taki sweterek z koszulą. Jezu, ja kiedyś uwielbiałam coś takiego. I to by było na tyle, jeśli chodzi o swetry. I powiem Wam, że ja jestem zachwycona, bo to do tej pory był najlepszy worek, jeśli chodzi o swetry. Naprawdę, nie ma ani jednego odpadu. Ym, znaczy, o ile się plamy zpiorą. Bo było z trzy albo cztery rzeczy miały plamki. Nie było dziur, także ja jestem zachwycona. Naprawdę nie ma odpadów. Także super, bardzo dużo wełny. Dzięki piękne za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i pamiętajcie o subskrypcji. Będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie mój kanał i będziecie z filmikami na bieżąco, także zachęcam do subskrypcji i do następnego. Hejo!